Trenerze, świetny początek spotkania, osiem zero. W ogóle pierwsza połowa całkiem przyzwoita, później w drugiej połowie coś się zacięło, jeszcze było pięćdziesiąt do czterdziestu i tak naprawdę później siedem punktów z naszej strony, dwadzieścia ze strony gospodarzy i no i taka końcówka, jaka była, du- duża nerwowość, niecelne rzuty i ostatecznie porażka.
Początek nie ma znaczenia, jak się tak kończy jak teraz. Zagraliśmy dwadzieścia minut y, jakichś tam zawodów. Potem nie wiem, czy wydawało się zespołowi, że e, uda się nam to jakoś uciągnąć najmniejszym nakładem sił i kosztów. Graliśmy źle i to trzeba powiedzieć. Y, nie, nie wpadło nam kilka otwartych rzutów, które powinny wpaść. No, powinniśmy odbić w obronie, tego nie zrobiliśmy. Jakaś nieuwaga na e, rzucie za trzy Struskiego, jakiś y, łatwa porażka jeden na jeden, co owocowało faulami. No, jest to dobry materiał do analizy, natomiast to nie jest dobry początek. Jesteśmy strasznie źli na zespół i na siebie. Nie?
Trener gości mówił, że chyba trochę zaskoczyli was y, obroną w drugiej połowie swoimi roz, różnymi rozwiązaniami, rozwiązaniami obronnymi.
Znaczy, my nie traci-, straciliśmy jedną piłkę Marcela na połowie, co głupio się odwrócił, nie widząc przeciwnika i, i zrobił ofens, a tak naprawdę to my nie trafiliśmy otwartych rzutów i to jest nasz problem w danym momencie, bo te rzuty, które miały i Piotrek, i Kukła, i, i Panda, i, i, i Paci, to powinny wpaść. Natomiast no, nie ukrywajmy, jeżeli nie idzie w ataku, trzeba to zrobić w obronie i nie zrobiliśmy tego w obronie po prostu.
Zimny prysznic w tym, w tym roku bardzo wcześnie przyszedł, bo właśnie już w pierwszej kolejce Legia była zdecydowanym faworytem i chyba nikt się nie spodziewał, że, no, że powtórzymy to co, to, co miało miejsce bodajże w marcu tego roku.
No cóż mogę powiedzieć, jestem strasznie zły, no bo nie powinny się przy-, y, przydarzać nam takie mecze, natomiast kto wie, może to będzie jakiś dobry impuls po to, żeby zespół jednak spojrzał na siebie krytycznym wzrokiem. My również jako zespół trenerski wyciągniemy wnioski z tego, co miało miejsce w dniu dzisiejszym i na pewno będziemy dużo mocniej trenować i chcemy, by ten następny mecz wyglądał dużo, dużo lepiej.
Jak sytuacja z, z Czarnym, który opuścił parkiet zalany krwią, chyba było szycie. Wi- wiadomo coś więcej z jego zdrowiem?
No miejmy nadzieję, że to są tylko szwy. No niestety Czarny dostał bardzo mocny strzał w głowę. Przyjechała po niego karetka, czekamy na jakieś informacje. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Za tydzień mecz w Bydgoszczy na pewno też nie będzie należał do łatwych, z tego względu, że Astoria pierwszy mecz przegrała, więc będzie chciała zrobić wszystko, żeby odbudować się. No i wiadomo, gra tam Mateusz Bierwagen, do tego Mikołaj Motel, którzy na pewno zrobią wszystko, żeby pokazać się jak naj, z najlepszej strony przeciwko swojej byłej drużynie.
No to jest nic nowego. Wcale Mateusz, Mikołaj to nie muszą być w danym zespole, by zespół chciał nam utrzeć nosa i wygrać z Legią. Wszyscy się spinają na nasz zespół i to jest normalne. I My mamy, mamy na, na tyle wysoki potencjał i na tyle dobry zespół, że musimy się temu przeciwstawiać i na, na pewno to zrobimy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.